Patrzcie, Kuba był u fryzjera. Specjalnie po to się opitolił, żeby we vlogu występować. Nie? No, nie skomentuję tego. Przyszliśmy na tosty. Znaczy, przyszliśmy na śniadanie, żeby zniwelować mojego focha. Spowodowanego tym, że nic jeszcze nie jedliśmy dzisiaj. No i co? Chyba miłe zaskoczenie, że tosty zrobione są ze zwykłego chleba. I to jeszcze z taką fajną, chrupiącą skóreczką, co? O, dobre.
Kto cię tu zaciągnął?
No bo blisko było.
Domem.
Pod domem, no.
Zapytałem się Kasi, czy da gryza. Kasia da gryza. Czy bronisz swojej kanapki? Widzicie? To jest takie stworzenie, które nie odda. Na początku będzie się kłócić z tobą, że jest głodna i że chce gdzieś iść na obiad i w ogóle na wszystko. A jak już dostanie tosta, to już, już go nie wyrwie z ręki. Straszne.
No to już swoje zjadłeś.
No i były bardzo dobre.
To dlaczego chcesz mi wyrywać?
No zjadłem jeszcze.
Grubasie.
Nie jedz tyle.
No właśnie.
Zaraz obiad.
No właśnie.
No. I z tą myślą, że Kasia jest głodomorem, was zostawiam. Nim rozpoczniemy naszą dzisiejszą przygodę, czymż by było wyprawy po świecie bez pokazania tego, w jaki sposób się mieszka. Akurat tym razem trafiliśmy na Airbnb. Na pry...
Nie trafiliśmy, tylko Kasia znalazła.
Kasia znalazła Airbnb.
I teraz będzie Kuba wam pokazywał, jak Kasia się przebiera. Nie, żartowałam.
Mamy bardzo ładną toaletę. Jest całkiem przyjemnie. Takie, słuchajcie, no naprawdę za nie, niewielkie pieniądze w stosunku do hoteli, do całej reszty. Jest i główny salon i wszędzie są tak zwane żura, ża, żurawki. Żarówki newtonowskie.
Żurawki?
Żurawki.
Bo ja się serio będę przebierać, tylko nie będziesz tego nagrywał.
No to dobrze, no tu mamy telewizor, są w środku Pokemony nawet. Mamy jedną sypialnię.
Gdybyśmy się... Nieważne.
Mamy drugą sypialnię. I łazienkę. No. To nie jest łazienka, to jest kuchnia. Jestem zmęczony. <clears throat> Fajne jest to, że tu wszędzie są takie duże okna. Najlepsze jest w sypialni. Tu wszędzie dookoła są okna i uwaga, najlepszy jest widok. To jest y, trasa szybkiego ruchu.
A tutaj mamy pem, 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 budowę. Coś pięknego. A ogólnie polecam. Porto bardzo ładne, bardzo fajne. Na razie wzięliśmy yy, mało, więc jest spoko. Co się przybierasz?
Krótkie spodenki.
A dlaczego?
Bo się okazało, że jest trochę cieplej niż nam się wydawało.
Tobie się wydawało. Słyszałem, że będziesz paradować, mam ci zdjęcia robić.
No bo to są spodenki. W ogóle brakuje mi tu żelazka. To są spodenki, które kupiłam wiele...
Ale jest żelazko chyba. Coś mi mignęło.
To ja jeszcze go nie widziałam. Wiele lat temu i to były spodenki, w które się ledwo mieściłam przez moment. Później z, grudła, z grubami już się nie mieściłam przez wiele długich lat, a już znowu się mieszczę!
Więc Kasia będzie y, paradować dzisiaj w krótkich spodenkach, bo ma specjalną sesję. Tu jest coś, co mnie najbardziej interesuje. Nie, nie przybliżasz, tak? O, przybliż, o, taki ładny bober. Oj, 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 nie, czekaj, siatkę mi łapie. Nie złapię. Tam bober. Po powrocie do Polski już niedługo sam takiego będę mieć. Może zabiorę dziśki. Cześć. <laughs> Może zabiorę Kasię na taką wyprawę z boberem.
Nie.
Może tak?
Nie.
Jeszcze taka szybka aktualizacja co do mieszkania. Eee, hmm. Mamy tutaj bardzo dobre, fajne, e, nie wiem jak to nazwać.
Warunki do nagrywania pornoli. W sensie dużo światła wpada do mieszkania.
Nie. Znaczy nie, bardziej mi chodziło o to, że jeśli chodzi o wystrój tego mieszkania, bo tu mamy bardzo fajne obrazy, które są związane z Porto. Widzicie, jakieś, jakieś tutaj pejzaże, takie abstrakcja miejska, Napoleon, bardzo portugalski. Ech, tu mamy coś lepszego. Tutaj jest starożytny, e, starożytny portugalski faraon, który wręcza swojej pięknej pani e, portugalskie, prawdziwe habazie dla portugalskiej królowej. Tak jest zapisane w tych portugalskich hieroglifach. A tutaj jest portugalski faraon następny. Trzeci waza. Taki klimat. Pozdrawiam.
Coś mi się wydaje, że dzisiejszego vloga, wy, vloga, <laughs> vloga e, wygra Kuba.
Boga.
E, I coś mi się też wydaje, że zaczyna kropić. I to ty, tyle było z tego, że się ociepliło. E, tak, ja jestem przebrana. Idziemy na spacer.
Do szpitala.
E, a, właśnie, do, do szpitala też moglibyśmy iść, bo e, widziałam właśnie.
Patrz, zielone póki co.
Bo wiecie co? Stała się najgorsza rzecz, jaka może się stać. Mianowicie... Nie śmiej się, to nie jest śmieszne wcale.
Jest.
Nie. E, <laughs> na samą myśl o tym boli mnie. Aż się popłakałam z bólu. Wiecie, co się stało? No kurczę, no. Tym najmniejszym paluszkiem, albo właściwie nie tym najmniejszym, ale tym drugim z mniejszych, u nogi, walnęłam w ramę łóżka. <laughs> To był smuteczek taki. No.
Słuchajcie, tu już szpital, więc...
To jest szpital od razu, więc można podejść.
Tak, ale raczej nie będzie takiej potrzeby.
Ale to fajnie. Ja szykuję się teraz do zakupu Bobera, czyli takiego klasycznego, fajnego motocykla, bardzo surowego. A tu jest sklep Jimmy Store i tu są wszystkie właśnie takie bardzo fajne elementy i wyposażenia dla motocyklisty, dla takiego... <laughs> Nienawidzę cię.
Mam to nagrane, dzięki.
Ja tam pójdę po to, wiesz o tym potem.
Idź, zginij, przepadnij.
Ale jak my wrócimy do Polski stąd?
Nie wrócimy.
Będzie problem z wysyłką tego.
Będziesz musiał tu zostać.
Dobra, to pod domem jest fajny motor. Tak się stanie. I znalazłem coś jeszcze fajnego. Nie wiem, czy zobaczycie. Ale mają tutaj fajnie. Ua. To wszystko to są takie um, kafelki? Jak to się nazywa? Mozaika?
Kafelki łazienkowe.
Kafelki? Kafelki łazienkowe. Uśmiech. No ale uśmiechnij się.
Wiecie co? Powiem wam tak. Kuba robi mi najgorsze zdjęcia świata. Nie wiem dlaczego. Chyba chce, żebym się za, na, na nim zemści, zemściła za chwilę i robiła mu takie same. Ale byłam tutaj kilka lat temu i tak kurczę pamiętam to jak przez mgłę. Ale zaraz sobie odświeżę pamięć. Mam nadzieję. O tym miejscu najchętniej poopowiadałby wam Kuba, ale aktualnie jest zajęty robieniem zdjęć. Stwierdził tylko, że fajnie tu. No ale faktycznie fajnie tu. Teraz kąt ultra szeroki. Można objąć wszystko. No, ale to jest generalnie oczywiście dworzec. Więc pójdziemy sobie... To, że zmieniam skokowo szeroki kąt na ultra szeroki, to nie ma znaczenia tak naprawdę w tym momencie. Bo można to robić oczywiście też płynnie. A jest to oczywiście dworzec. Ale to już chyba właśnie powiedziałam przed chwilą. Dworzec sam sobie, no wejście do niego jest piękne, natomiast cała reszta już raczej nie robi większego wrażenia. Tak sobie idziemy, idziemy i szukam mieszkania dla Kuby i chyba właśnie znalazłam. Widzicie to? <laughs>
Jak ty wredna jesteś.
No przecież żartuję.
A ja wpadłem na pomysł dla, z pozdrowieniami dla Krysia Gonciarza. Ale to musimy pójść na obiad.
Ale to później. Dopiero śniadanie jedliśmy, a ten już o obiedzie. Co ja na to poradzę, no? Typowy facet. Jadłby ciągle.
Oczywiście, ale to jeszcze alkohol do tego muszę. To jest tak... Jesteśmy w Porto, więc Porto do picia, więc no... No nie ma innej akcji. Ale fajny stateczek.
To nie jest ten orzeźwiający alkohol, o którym mówiłeś przed chwilą.
Ja mówię o Somersby, ale Porto też spoko brzmi.
Oczywiście, żeby tradycji stało się zadość, wszędzie gdzie jestem, musi wiać. Ale ja nie o tym. Pokazywałam wam już widok z jednej strony mostu, to z drugiej też, proszę bardzo.
Warto było tu wchodzić. A Kuba właśnie opija piwem bezalkoholowym. Serio, nie żartuję. Radler zero procent. Opija fakt, że tu weszliśmy. <laughs> Fajny tarasik widokowy. Były wątpliwości, czy będziemy coś widzieć przez to, że tu jest ten żuraw jeden, a tam zaraz obok drugi. Ale widok, tak jak był zacny stąd, to tak w dalszym ciągu jest. No.
Żuraw też jest.
Żuraw też jest, ale można to zrobić tak, żeby go nie było widać. No i dalej wieje. Ja się rozbierałam wcześniej, Kuba się ubiera. Stwierdził, że nie będzie mu tu latać. A tu?
Ech, przyjmę tą pałeczkę.
No dobra, no ja jestem modeleczką tylko.
Słuchaj, patrzcie. To znaczy, ty słuchaj, a wy patrzcie.
Słuchaj, patrzcie.
Też słuchajcie.
A mogę patrzeć też?
Ty możesz. E, tutaj wyostrzę. E, ktoś ma piękne mieszkanie, tutaj numer sto dziewięćdziesiąt dwa, gdzie ma cytrusy i kaktusy. Cytrusy, kaktusy, kaktusy i cytrusy. Tańcz. Cytrusy, kaktusy, kaktusy i cytrusy. No, a Porto jest bardzo ładne. I cytrusy i kaktusy, kaktusy, cytrusy.
W Portugalii jeść taco? No zobaczymy. Natomiast rzeczą, która tutaj e, najbardziej przykuła moją uwagę, e, zamówiliśmy tacos swoją drogą, to jest e, różowy terminal. Tak, różowy terminal. Bez wody to się nie obejdzie, już praktycznie całą wypiliśmy. Kuba pracuje, sprawdza teksty. Ja sobie już posprawdzałam, co miałam posprawdzać. Ale siedzimy przy Food Corner. Miejscówka znaleziona na duże podróże Woli. Swoją drogą, gdyby kiedyś przypadkiem do tego wideo dotarła, to ją <laughs> pozdrawiam. E, miejsce jest fajne, bo na kilku piętrach są różne knajpy z różnym jedzeniem. Może wam pokażemy następnym razem środek, a może dzisiaj zobaczymy. E, znaczy środek już pokazałam wam pierwsze piętro tak naprawdę, tam gdzie są e, te rzeczy meksykańskie, ale są jeszcze makarony, jest sushi, są burgery i jest pizza. Mamy taki pagerek, który zacznie wibrować, jak jedzenie będzie gotowe. No i czekamy w skupieniu, oczekiwaniu. Patrzcie na minę Kuby, jak jest skupiony. Doczekaliśmy się. O mniam, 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 mniam. Kuba ma to samo. Mniam, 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 mniam. Znaczy, czy takie mniam, mniam, to się zaraz okaże, ale mam nadzieję, że mniam, mniam. Szczęśliwy?
Zajęty. Mniam, mniam. Ej, wiecie co? To, to nie było takie sobie, ale chciałam wam powiedzieć coś innego, a właściwie pokazać.
Lody były super.
A lody były super, ale lodów nie nagraliśmy. Zwaliliśmy trochę temat. Ja tego zegarka sama lewą ręką nie otworzę, więc Kuba, dawaj, poproszę cię o pomoc. A teraz uwaga, patrzcie. <laughs> Ktoś tu się opalił, o kurczę. No, nieźle.
Sowa mi się opaliła.
Sowa się opaliła też, no. A ja nie wiadomo, czy się opaliłam. Być może też. Chociaż pewnie nie. No ale u Kuby to widać od razu.